Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak zostanie stworzona półka do zagospodarowania małych narzędzi do drobnych prac. Więc zaraz wszystko Wam opowiem. Tak, mówiłem o małej półeczce na małe jakieś frezy kulkowe, frezy do zdobienia, frezy do robienia projektów na szkle, na drewnie. Jak widzieliście i kto śledzi mojego fanpage'a, mój kanał, tutaj jest takie małe pudełeczko. Ich jest kilka tych pudełeczek. Ja oczywiście mam też właśnie papiery, w tym mam papiery ścierne, mam frezy, mam kamienie do szlifowania i dlatego dzisiaj chciałbym stworzyć coś takiego małego, poręcznego, żebym nie musiał za każdym razem otwierać i wysypywać wszystkiego i szukać odpowiedniego frezu, tylko mieć to wszystko ułożone jednolicie na półeczce. Jak to wszystko będzie zrobione, to zaraz się przekonacie. Mam tutaj przygotowane jakieś takie odpady, bo będę robił to z odpadów. Szkoda mi brać nowiutkich desek, dlatego korzystam z tego, co mam pod ręką, co mogę po prostu wykorzystać. Dlatego Was zapraszam na materiał. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało.
Jesteśmy po skończonym naszym projekcie. Podoba mi się z tego względu, że jeszcze go pomalowałem ciemnym olejem do drewna. Wygląda bardzo fajnie. Pokażę Wam go z bliska, jak on wygląda. Zawiesiłem go z tamtej strony, ponieważ jeżeli będę kończył pracę, to będę odkładał go z tamtej strony i nie będzie mi on przeszkadzał w dalszych moich projektach. Wygląda to W ten sposób. Jeszcze oczywiście z tej strony, o, widzicie, z tej strony dałem taki mały zaczep, żeby po prostu on nie będę odkładał, będę zahaczę ręką, to on mi nie spadnie. Widzieliście także, bardzo fajny, też wymyśliłem od razu sobie takie rozwiązanie, zamontowałem to samo tutaj na dole. Dlaczego? Teraz nastąpi mały taki pokaz. Jeżeli będę pracował, ściągnę sobie po prostu te narzędzia. Jeżeli one będą cały czas wisiały tutaj, no to jeżeli będę pracował z tej strony, to oczywiście będę musiał się przesuwać, co nie jest też problemem, ale mogę sobie go na spokojnie zamontować. O, spadł mi klucz. Zamontować z tej strony. Jeżeli tu będę pracował, no to już, jak widzicie, wszystko mam na wyciągnięcie ręki, a wiadomo, jeżeli majsterkujemy, to chcemy mieć wszystko koło siebie, żebyśmy nie musieli odchodzić po szlifierkę, odchodzić po jakiś klucz, po jakiś frez. Dlatego postanowiłem to zrobić z tej strony, tym bardziej, że mogę to przesunąć w drugą stronę, praktycznie do samego końca, jak widzicie, albo w tą stronę i będę miał jeszcze bliżej. Przepraszam Was za to światło, ale no tak jak jestem w trakcie montowania drugiego światła, żeby one padało z tej strony, więc na pewno to światło do takich właśnie podsumowań będę wyłączał, a będzie się paliło tamto drugie. Z tego, co udało mi się ustalić i jestem także, muszę podziękować koledze Tomkowi z SWG, Stolarnia w Garażu, z tego względu, że wysłałem mu zdjęcie, bo znalazłem zdjęcie właśnie takiego uchwytu zamontowanego w wiszącej półce i zapytałem się go, pod jakim kątem to się tnie i jak fachowo się to nazywa. Więc nazywa się to zamek francuski i kąty, które tutaj trzeba uciąć, to jest po 45 stopni. Bardzo fajne rozwiązanie, bo to możemy zastosować do wielu półek, nawet w domu, w warsztacie, jeżeli chcemy zagospodarować sobie gdzieś miejsce. Ja postaram się wykorzystać coś takiego. Także piła Wolfcrafta, ściski, miarki. Oczywiście od razu powiem, był taki moment w filmie, gdzie biorąc wkręty założyłem sobie rękawicę na lewą rękę. To nie jest to, że boję się wkrętów, mówię wam od razu, tylko chodzi o to, że przy wcześniejszym projekcie, który robiłem, te wkręty są ostre i przeciąłem sobie po prostu poduszki na kciuku i cokolwiek złapałem, czy deskę, czy nie deskę, strasznie to jest, strasznie to boli. Więc to tylko w drodze takiego wyjaśnienia. Z takich ciekawostek widzieliście, machałem odkurzaczem, tak? <laughs> Także ten odkurzacz to jest odkurzacz, który dostałem także właśnie od teścia.
Ten odkurzacz służył do zgarniania pyłu z kominka domowego, więc dlatego poprosiłem, żeby go nie wyrzucał, bo jak zauważyliście, przydaje mi się, może nie jest jakimś tam wielkim, przemysłowym takim odkurzaczem, ale do takiego małego warsztatu się sprawdza. Więc tak, podsumowując, widzieliście projekt, widzieliście jego zastosowanie, widzieliście, jak się stworzył, jak ja go stworzyłem. Może ktoś z Was będzie chciał to zrobić w większej formie, przykładowo może na jakieś narzędzia, więc serdecznie zapraszam do zalajkowania materiału. Dajcie znać, czy Wam się podobało takie rozwiązanie, umiejscowione w dwóch miejscach. Bardzo przydatne. Do odwiedzania mojego fanpage'a Szyszka Project, zapraszam na Instagrama, zapraszam na pozostałe filmy. A na dzień dzisiejszy dziękuję Wam bardzo. Mnie czeka jeszcze trochę sprzątania i na pewno widzimy się niedługo. Ja Wam życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.